Dzień dobry Państwu, 9:09, a zatem świetny, idealny wręcz czas, żeby pokontynuować nasze rozmowy o sprzedaży, wokół sprzedaży, dla sprzedaży. Ja się nazywam Dariusz Milczarek i mój gość już od poprzedniego odcinka, Romeo Grzębowski, szef Extended DISC Polska. Dobrze mówię?
Extended Tools Polska od kilku lat.
Przepraszam, Extended Tools Polska. Ale DISC jako Tools może być.
Jasne.
Na poprzednim naszym wejściu rozmawialiśmy już trochę o tym, że to, co jest na pewno kluczowe dla takiego, myślę, człowieka, który gdzieś pracuje z klientami, no to jest dobre zrozumienie, nie wiem, tych nastawień klienta, sposobu, w jaki podejmuje decyzje, w jaki sposób się zachowuje. I ty pokazałeś takie cztery, właściwie dwa wymiary, ale w związku z tym cztery możliwości. I na ostatnim żeśmy skończyli na tym, co nazwałeś D, prawda? Czyli taka osoba, która zdecydowanie, szybko podejmuje decyzję, wie już, o co chodzi. No ale mamy więcej tych wymiarów, więc bądź uprzejmy trochę rozwinąć ten wątek.
Okej, więc jesteśmy przy tej trochę typologii klienta, że rozumienie go nam pomoże sprzedawać lepiej, dostosowywać nasze komunikaty. I teraz mamy tego klienta, który kieruje się intuicją i relacjami jednocześnie. My to nazywamy styl I, czasami pada ten kolor żółty.
Tak.
To są ci klienci, którzy dużo mówią.
Taki one man show trochę.
One man show, trochę właśnie, trochę showmani, tacy tutaj widzą świat w różowych okularach, te relacje mają, jest najważniejsze. W zasadzie nie kupią nie od znajomego, więc próbują tych znajomych wszędzie, wszędzie pozyskiwać. No i to jest osoba, która też lubi mówić pozytywne rzeczy, boi się mówić nie. To jest, jeżeli nie wiecie, jaki to jest klient, to jest ten właśnie klient, który wyszliście ze spotkania z nim i to było najlepsze spotkanie w waszym życiu. I już mieliście tutaj $1 000 000 w kieszeni, a potem on znika i nie odzwania, bo on już podjął inną decyzję, ale on nie lubi mówić nie. Więc on będzie trochę unikał i zmylał, bo jemu jest przykro odmówić.
Okej.
Tak? Natomiast to jest klient, który jest zmienny w swoich decyzjach. Może zmienić tą decyzję bardzo szybko pod wpływem dobrych emocji, tak? Argumentów i emocji. On te decyzje podejmuje szybko, ale jest w stanie je też szybko zmienić. Tak? Jak byliśmy w przykładzie podejmowania samochodu, byliśmy w przykładzie kupowania samochodów, to ja mogę się podzielić swoją taką historią, że co jakiś czas kupuję samochód. Tak? I teraz to już robię tak bardzo na zimno, tak? Ale parę lat temu zmieniałem samochód i pomyślałem sobie, No kurczę, to jest taki moment, urodziły mi się dzieci, potrzebuję duży bagażnik, dużo jeżdżę po Polsce, no to powinien być diesel, a w ogóle to mamy kiepskie drogi, to najlepiej SUV, tak? Patrzę, jaki mam budżet, tutaj zrobię tak na mądrze, tym razem kupię naprawdę na mądrze, tak? Sprawdzam budżet, patrzę z tego budżetu, no to stać mnie na Mitsubishi Outlander, tak? Z tych, co mi się podobają. No to jadę do takiego dealera, który sprzedaje akurat ten model samochodu z zamiarem zamówienia go po prostu i wpadam, dzień dobry, chcę zamówić samochód ten w takiej wersji. A to był taki niezależny importer tych samochodów, bo chciałem trochę taniej jeszcze. No i ten przedstawiciel mówi, wie pan co, o jasne, załatwimy to od ręki, tylko że kolega, który akurat się zajmuje tymi modelami, jest na jeździe testowej, tu zapraszam kawę, przejść się po salonie, a może się pan przejedzie którymś tutaj z naszej floty pokazowej. Przejechałem się i kupiłem tego dnia samochód. Czy to był diesel? <laughs> Nie.
Tylko to nie był Mitsubishi Outlander.
Tak, no nie był diesel, to nie był SUV i bagażnik miał taki sobie, bo to było tak naprawdę quasi sportowe BMW na wielkich kołach i ze szklanym dachem, tak?
No chyba cię pogięło jednak w takim razie. Wróciłeś do domu i masz zaraz, a gdzie bagażnik, a gdzie wózek, jak chcę, chciałeś drugi kupić chyba.
Tak, ale to jest ekstremalny przykład trochę podejmowania decyzji w stylu I, tak? I możemy na te decyzje o wiele bardziej wpłynąć, będąc sprzedawcą, niż gdzie indziej. To warto to zrozumieć. Tak? I zupełnie inaczej postępuje klient o stylu S, gdzie mamy kombinację znowu relacji, ale już z percepcją, z tym podejściem takim krok po kroku, przemyślanym, zastanowionym, skonsultowanym z żoną, skonsultowany z rodziną, skonsultowany z przyjaciółmi, z porównaniem wielu rzeczy, tak? Gdzie już prawie jestem gotowy, ale jeszcze muszę się przespać z tą decyzją. Tak? Ten proces decyzyjny jest o wiele, wiele, wiele dłuższy. Tak? Inne kryteria, bezpieczeństwo, jeden z najważniejszych kryteriów, tak? Rodzina, najważniejsze kryterium, przewidywalność. Tak? Klienci często o stylu S kupują albo tą samą markę w kółko, jeżeli tam po pierwsze nie miała jakichś super problemów, albo przynajmniej ten sam kolor, żeby sąsiad nie za bardzo tam zazdrościł się, nie wkurzał, tak, że mam nowy. Zupełnie inna motywacja, tak? No i wreszcie mamy takiego klienta o stylu C, ta kombinacja tej percepcji, logiki, systemów, analiz, sprawdzania, kontroli, to są osoby, które kupują mega logicznie, zero emocjonalnie. To są klienci, którzy, często to słyszałem, nie lubią sprzedawców. Nie chcę powiedzieć nienawidzą, nie lubią sprzedawców, uważają, że sprzedaż mogłaby nie istnieć, bo jeżeli on wie, co chce kupić, to sam sobie kupi. Także dla nich ta sprzedaż online'owa, internetowa jest w ogóle perfekcyjna. Sprzedawca ma być tylko po to, żeby dostarczyć to, co ja już dawno chcę.
Okej.
Więc jeżeli jestem z mądrym sprzedawcą, wyczuję, że mam takiego klienta, to moją rolą powinno być dostarczać informacje, sprawdzone informacje, pozwalać podejmować decyzje samemu, ewentualnie obniżać ryzyko, tak? Bo ten klient C nie cierpi ryzyka.
No dobra, ale powiedz mi teraz tak, no mamy sobie te typy. Można oczywiście używać tego modelu DISC, o którym mówimy, ale możemy używać każdego pewnie innego modelu, także tych modeli trochę jest.
Tak.
No dobra, ale to jest tak, ale co z tego wynika? Czy to oznacza, że jeżeli ja wiem, kim jest ten mój klient, to ja powinienem teraz co? Zmienić swoje narzędzie, dostroić się do niego? Co wynika z tej wiedzy dla handlowca, powiedz?
Ja jako profesjonalny handlowiec, profesjonalny sprzedawca powinienem mieć w swoim portfolio różne techniki komunikacyjne i dostosowywać je sytuacyjnie do danego klienta. Szczególnie jeżeli to jest sprzedaż taka krótkoterminowa, średnioterminowa, to to jest po prostu umiejętność rozmowy, odpowiednie budowania relacji, zmiana strategii. Jak widzę, że żarty nie działają z tym klientem, to natychmiast powinienem przestać i zupełnie zmienić podejście. A w sprzedaży takiej większej, B2B, gdzie mamy duże budżety, długofalowe procesy, to może warto się zastanowić nad pewnym teamem, tak? Zabrać na spotkanie kogoś, kto jest inny niż ja. Skoro ja nie rezonuję z tym klientem, to trochę szkoda czasu, bo za chwilę możemy stracić dużą szansę.
No dobra, a nie masz takiego poczucia, Romeo, że czasem jest tak, że te typologie trochę prowadzą nas niby na skróty i trochę jakby no z założenia usprawniają nam ten warsztat, ale jest po drodze mnóstwo poważnych błędów, na które możemy się narazić, czy ryzyk takich. Pierwsze ryzyko dla mnie to jest to, że ja źle to zdiagnozuję. Bo jednak czym innym jest zrobienie jakiegoś narzędzia, prawda, jakiegoś takiego bardzo złożonego testu, chociażby extended, tych testów jest dużo, gdzie ja mam jakąś pewność, że ta moja diagnoza jest no, przynajmniej jakoś, powiedzmy, że wiarygodna. Czym innym jest sytuacja, kiedy ja widzę kogoś w pewnej roli. Nie mam zielonego pojęcia, czy on tak naprawdę jest introwertywny, czy jest ekstrawertywny, czy nie mówi dlatego, że taką strategię przyjął, czy nie mówi dlatego, że właśnie jest cichy i spokojny, jakiś typu tam, załóżmy, że to jest jakiś tam C, prawda, albo nawet S, który tak się przyczaja troszeczkę. No to nie masz takiego poczucia, że jest w tym mnóstwo takich zagrożeń, że popełnimy błąd?
Że każde stosowanie jakichkolwiek technik sprzedażowych, tak, które właśnie się nauczyliśmy na szkoleniu i jedziemy jakąś techniką, jeżeli jest takie sztuczne, nienaturalne, nieautentyczne, to może nam zaszkodzić. Tak? Natomiast jeżeli zaczynamy to z jednej strony ćwiczyć, nabierać doświadczenia, z drugiej strony ja zachęcam też do takiej transparentności, tak? Do otwartej przyłbicy. Czemu nie zapytać klienta, jakby chciał być potraktowany? Tak? Zamiast pytać, właśnie utrzymałem się tej metafory czy przykładu salonu, tak? Zamiast pytać, to ile pan chce mieć koni w silniku, a to jest, bardzo często to słyszę w salonach, tak? Od młodych sprzedawców, mężczyzn, jak widzą, że wchodzi facet, to się pytają, ile koni, tak? Tylko co jest dla pana ważne w samochodzie, tak? I od razu można się dowiedzieć, tak, na co zwraca uwagę ten klient, czy on przyszedł tutaj po najlepszą cenę, czy przyszedł po najlepsze osiągi, czy chce mieć coś bezpiecznego dla samochodu.
Okej, czyli rozumiem, że oprócz takiego obserwowania, rozumiem to, co powiedziałeś, trochę takiego sposobu bycia w relacji z tobą jako z handlowcem, to rzeczywiście no, pewnie kluczem jest trochę pomóc sobie samemu lepiej zrozumieć te zachowania właśnie, czyli co, nie wiem, właśnie, jak podejmujesz decyzję, czy już myślałeś o jakimś samochodzie, jak tu przychodzisz, co jest dla ciebie ważne w relacji być może z handlowcem na przykład, prawda? Czego ode mnie oczekujesz? To jest to? To jest coś takiego.
To jest takie bycie w autentycznym kontakcie, tak? No już nawet jeszcze banalniejszy przykład, jak w sklepie, tak? Sprzedawca nas pyta, czy mogę w czymś pomóc, tak? I połowa klientów się obraża, mówi, ja nie lubię, jak mnie nagabują, a druga połowa się obraża, że nikt nie przyszedł i nie pomógł, tak?
Okej.
No to mogę przyjść i powiedzieć, dzień dobry, potrzebuje pani pomocy, czy sobie pani poradzi, tak? I już jestem krok bliżej, tak? Czyli ta personalizacja, to dostosowywanie się, ta empatia trochę. Jesteśmy, no, sprzedajemy, ludzie sprzedają ludziom, tak? To.
Właśnie. I tym hasłem ludzie sprzedają ludziom zatrzymamy na razie dzisiaj naszą rozmowę. Wrócimy do niej niechybnie jutro. Do zobaczenia.